Mentzen na prezydenta, Duda na premiera? Polityczne przetasowania, które mogą zmienić Polskę. Spotkanie Mentzena z Dudą. Kandydat Konfederacji na prezydenta, Sławomir Mentzen, spotkał się z prezydentem Andrzejem Dudą, aby omówić kwestie bezpieczeństwa narodowego i współpracy międzynarodowej. Poglądy polityków. Obaj politycy zgodzili się, że kluczowym sojusznikiem Polski są Stany Zjednoczone, a Europa odgrywa mniejszą rolę w kwestiach militarnych. Krytyka rządu. Mentzen i Duda wspólnie skrytykowali obecny rząd za zaniedbania w sektorze zbrojeniowym i brak inwestycji w bezpieczeństwo narodowe. Mentzen jako lider Konfederacji. Jego kandydatura na prezydenta wzbudza kontrowersje, ale także zyskuje poparcie wśród młodszych wyborców. Duda jako potencjalny premier. Spekulacje o możliwym objęciu przez Dudę funkcji premiera po zakończeniu jego kadencji prezydenckiej nabierają tempa. Reakcje polityczne. Spotkanie wywołało mieszane reakcje wśród polityków PiS, którzy obawiają się, że Duda może wspierać Mentzena kosztem ich kandydata. Strategia Konfederacji. Mentzen stara się budować wizerunek polityka otwartego na współpracę z różnymi środowiskami, co może zwiększyć jego szanse w wyborach. Polityczne przetasowania. Możliwość współpracy Mentzena i Dudy może oznaczać nowy układ sił na polskiej scenie politycznej. Kampania wyborcza. Mentzen intensyfikuje swoją kampanię, podkreślając potrzebę zmian w polityce zagranicznej i wewnętrznej. Przyszłość polskiej polityki. Ewentualny sojusz Mentzena i Dudy może wpłynąć na kształt przyszłego rządu i relacje Polski z innymi krajami. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.